Cześć. Próbuję chodzić z moim chodzikiem, ale bez podpierania się. Chodzik będzie mi służył jako asekuracja. Wychodzi to raz lepiej, raz gorzej. Czasami niestety muszę opuścić chodzik. Jest on dla mnie też ciężki, mimo że to jest raptem 5,5 kg, ale dźwignia działa, no i moje ręce nie są takie silne jak kiedyś. To nie jest noszenie tak jak kiedyś 100-kilowego ciężaru. Muszę łapać równowagę. Pokażę, jak próbuję chodzić bez trzymania w asekuracji z chodzikiem, który niosę przed sobą. Nie podpieram się. Chodzik jest taką asekuracją. Tak jak mówię, jest on ciężki. Przedramiona mam słabe. Wyginają się w nadgarstkach, ale powolutku idę. Jak byłby lżejszy, to by trochę łatwiej może było, ale z drugiej strony on też, ten chodzik stanowi taką przeciwwagę, przy pomocy której też sobie ułatwiam łapanie równowagi. Rękami trochę balansuję. Spróbuję jeszcze raz, cofnę się. Spastyka ściska niestety. Brzuch ciągnie. Muszę schudnąć znowu.
Razem to równą powierzchnię. No i dajemy, uwaga, hop! No, straciłem równowagę. Ten chodzik jest utrudnieniem, ale i ułatwieniem. No i daje mi takie poczucie bezpieczeństwa, bo nikt mnie nie asekuruje. Idę sam. Oczywiście normalnie to wygodniej by mi było podpierać się chodzikiem, ale treningowo to robię. I zawsze mogę postawić chodzik na ziemi, jakbym tracił równowagę. I się podeprzeć. Ciężka praca. Nic, na razie dziękuję. Do następnego razu.